Witamy, witamy dzisiaj wszystkich serdecznie.
Witamy wszystkich serdecznie. Miłego dzionka życzymy. I chci- byśmy chcieli zareprezentować dzisiaj o, piękne białe pawiki. O, to są moje ulubione ptaszki. O, o, bo oni bardzo się miłują. A, <laughs> myślałam, że usiądzie na głowie. O, bardzo piękne. A tu jeszcze jednego mamy pawika. O, oj, chodź, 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 chodź.
To wypuści pani Ewa na wolność.
Tak. O, o. Tamte piękne, to parka. O. A ten taki pojedynczy, ale może się zakocha w jakiejś panience.
O, to jest,
O,
to jest samiczka tamta. Ten piękny samiec.
o, bardzo ładnie ogon postawił.
No, no, co tam więcej pani pokaże?
Mają piękne ogony. E, teraz mam motyle. O, chociaż już przyszła jesień.
Motyle to są z tego roku.
Tak, ojejku.
Pokażę pani go.
O, o, piękna parka motyli.
No ładne.
Bardzo ładne.
Motyle z tego roku są, ale, ale ładne. Co teraz? To pani Ewa pokazuje. To są krymki, tak?
Tak, o, piękne też. O. A tutaj mamy,
A co tutaj mamy? Teraz?
a teraz mamy wywrotki. Tak, panie Jerzy?
Tak, pani Ewo.
O,
Tylko może ten pokażę jeszcze tak bliżej.
o, ale ten uciekł. O, to teraz pan może sobie pokazać, jak ładne są. I jeszcze mam tutaj parkę. O,
To są bije.
tak, o, to są bije. Piękna parka, proszę.
Pokażę panie ten bliżej.
Zaraz.
Zobaczymy, jak oni wyglądają.
Jak jak się wyciąga, to tak nie można. Bo oni zaraz chcą wyfrunąć.
No.
O, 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 o.
Bardzo ładne.
O, o, tak.
To jest samczyk tamten, tak? Większe kosmy ma.
No, bardzo ładne, duże łapcie mają.
O, jest samiec.
Także. No.
No i teraz tutaj piękne ptaki będą.
A teraz pokażemy, właśnie zaprezentujemy brodawczaki. Aha. O, ojejku, o.
Powoli, powoli, panie, bo się nie śpieszy, mamy czas.
A powoli, o, o proszę, takie mają narościa.
Także tak, piękne.
A, piękne. A, śliczne, prawda, panie Jerzy?
Poka- pokażę jeszcze tutaj tak.
A,
O, śliczne.
a,
Ale
ładny kolor. O, ojej, nie trafił, biedny. <laughs> Chciał się popisać i
to był tamten samiec, a to będzie...
samica i on chciał się pokazać.
A to będzie samiczkę. Pokaż, pokazać tą samiczkę.
O, uciekła mi z rąk, ale piękno.
Też, też bardzo ładna.
No. No, a teraz mamy, ojejku.
Tu jest druga para brodawczaki.
Tak.
To jest samczyk.
O, tak. O, też piękne narościa ma.
No.
O, super. Piękny gołąbek.
Pokażę panie głowę bliżej. O.
On się ogląda za panią swoją.
Tak. <laughs>
Tak. O, tak. O.
O, ładne.
O. A, a tu jego pani.
A to jest samiczka.
Tak.
No, samiczka.
O, już on czeka. O, też ładna, bardzo ładna.
Samiczka też bardzo ładna, nie?
Ma króciutki dziobek, tak.
Ła, ła, krótki dziób, ładna oprawa oka ma.
Tak. O,
No już żurawie odlatują, zima będzie.
tak. Bardzo dużo poleciało tych żurawi.
A tutaj mamy koroniarze sercate.
O, też bardzo ładne gołąbki.
O, ile tutaj mapa? Z dwadzieścia sztuk chyba będzie, nie?
Tak. O, tu, ojej, samiczka.
To znowu. O, bardzo ładno z tyłu mają koronki.
No.
O, białe skrzydełka. Ojejku, jak się boi. <laughs> No, no co? No już, już. O, o. Co tak chciałaś, tak?
No, niech posiedzi trochę, nie?
O, no, o.
U pani Ewy.
No, a tak nie chciała w rękach, tylko...
Pani Ewę to lubią, gołębie się nie stresują, nie?
O, <laughs> o, i pofrunęła.
No.
No, teraz mamy tu ciemnego samczyka.
A tutaj czarne.
Tak, o, o, o.
Też bardzo tutaj pierzeje.
No, bardzo ładne.
Na zimę się przygotowuje.
Tak, o, to same.
Zmienia, zmienia pióra.
O, o, o.
O.
Który sprytniejszy, to sam wyskoczy.
No. <laughs>
O, tu też, o, bardzo, tak, o, ładna samiczka pewnie.
Tutaj czarne.
O, samczyk leciał.
No.
Ojej. O, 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 jak ładnie. O, o, o. Co się pochwalić, jak on umie fruwać.
Pięknie. No, pięknie, nie? Latają.
Ojej, chodź, malutki. O, to też pewnie dziewczynka. O, ciekawska. O, pofrunęła, się rozglądnęła. O, piękne ptaszki. A to pewnie samczyk.
A ten samczyk.
Tak, o. No i jeszcze mamy. Ojejku, jejku. O, i ostatni. To też samczyk. Pewnie. Uhu. Tak oni ładnie gruchają. Uhu. No jak panie Jerzy się podobają ptaszki?
No bardzo ładne.
Ładne, nie? Bo to wie pan Jerzy z mojej hodowli, pamięta pan, nie?
No.
Bo pan nic nie mówi. <laughs>
No ma pani czym się chwalić, nie?
No, to się
No niech trochę po, polatają.
Tak.
Trochę treningu im się przyda.
Oczywiście. A, a to od razu posiadali na, na wyższej półce.
O.
O, no. O. Piękne tu też. O. Piękne ptaszki.
Koroniarze bardzo ładne, nie, panie Ewo, nie?
O, tutaj Kasi on się zaczepił.
E, tak ten.
<laughs> Tak. No, myślałam, że
Oparł się, żeby było mu wygodniej.
tak. No, a myślałam, że się zaczepił. Już biegłem na rachunek.
O.
Piękne ptaki, super.
Bardzo.
Także e, zapraszamy do oglądania naszych ptaszków.
No i kiedy teraz znów pokażemy?
No, muszę jak, no, muszę tylko ładne ten wybrać, się, po, się pochwalić.
W tym, w tym tygodniu jeszcze pokażemy, nie, panie Ewo? No. No to ten najładniejsze panie Ewo wybiera, nie?
Tak.
Do pokazania.
A potem pan, panie Jerzy swoje pokaże.
No.
A te to cudne mają łapcie, prawda?
Tylko dzisiaj jest trochę zimno, to
No i tak, oni szczęśliwe.
samczyk bij. A tutaj koroniarz sercaty.
Mhm.
Ładne ptaki. A tutaj ta samiczka brodawczak.
Tak.
Też ładna jest. Ła, ładną główkę ma, ładną oprawę.
Bardzo ładne. Jak ona ten, ciekawa, co pan mówi, nie?
Na oczach, tak, jak je chwalę, to ona tak zadowolona bardzo.
Tak. <laughs>
<laughs>
Aha. No. Także jeszcze raz zapraszamy do oglądania naszych filmików i dziękujemy bardzo. Do widzenia
No, dziękujemy.
i zapraszamy na Facebooku i na YouTubie. Do widzenia.
Do widzenia.